Dzieciaki bywają bezczelne, to nie od dziś wiadomo. Myślę, że nie jeden rodzic ma w swoim doświadczeniu taką historię, kiedy dziecko na przykład w autobusie krzyczy na całe gardło, ale grubas, albo ale brzydka pani, ale ma głupiego psa. To dzieciaki uwielbiają takie historie, zwłaszcza wtedy, kiedy nie da się z nimi uciec w, za, za najbliższe drzewo czy uliczkę. Najlepiej, żeby sytuacja była jak najbardziej krępująca. Natomiast bierze się to stąd, że dzieciaki jakkolwiek mogą się dość szybko nauczyć kłamania, wykręcenia od odpowiedzialności, no to potrzebują trochę poćwiczyć umiejętność, którą dorośli już mają, czyli udawanie, że nie widzą tego, co mają przed nosem, albo udawanie, że widzą co innego niż mają przed nosem. O tym się, o tym, że dzieci tak mają, przekonali się genderowcy próbujący swoje wzorce wciskać do produkcji dla dzieci. Przekonał się o tym na przykład koncern Disneya. Bardzo słabo poszedł film Buzz Astral, który powinien być samograjem finansowym. Film, w którym pojawia się podany na tacy bez udawania wątek lesbijski, bez udawania, że chodzi o coś innego niż w rzeczywistości chodzi. Około dwustu milionów zysków z biletów to jest jak na to, czego może koncern Disneya oczekiwać, to są drobne w zasadzie. Kiepsko, też poniżej oczekiwań było w przypadku filmu Między nami żywiołami. Tu też pojawiała się postać niebinarna. Mniej więcej tyle, co, co Między nami żywiołami zarobiła kiedyś Merida Waleczna. I tutaj dochodzimy do ciekawego, do ciekawej sprawy. Merida to akurat nie jest film, gdzie można znaleźć wyraźne wątki genderowe, gejowskie, czy, czy jakkolwiek je określać. Natomiast bohaterką jest chłopczyca, która nie dba o wygląd. I chociaż filmowi w gruncie rzeczy niczego nie brakuje, tak od strony tego, czego dzieci od filmu mogą chcieć, no, pojawia się tam, tak nawiasem mówiąc, padające wprost z ekranu stwierdzenie, że należy wierzyć w magię czy w cudowność. Ale jeśli chodzi o samą fabułę, o to, o to jak, jak akcja jest poprowadzona, jacy są bohaterowie i tak dalej, no jakby wszystko jest po disneyowsku. Wszystko jest to, jest wszystko to, co może przyciągać dzieciaki. No tyle tylko, że panienki trzy czy pięcioletnie na całym świecie na widok każdego kubka, soczku, koszulki, czapki i tak dalej z wizerunkiem złotowłosej Elzy piszczą z zachwytu i natychmiast ciągną mamę za rękę, żeby im kupiła. A w przypadku Meridy tak nie jest. Próbowano nawet wypuścić laleczki Meridy trochę bardziej zadbane niż, niż to było w filmie, tam w jakiejś ładnej sukience z, ze zrobioną fryzurą i tak dalej. Skończyło się tym, że obraziły się feministki, a nie, A nie spowodowało to przecież tego, że, że, że sam film inaczej wygląda. No, jakoś Merida się taką, taką idolką małych panienek nie stała, jaką, jaką są choćby bohaterki Krainy, Krainy Lodu, też produkcja Disneya i, i tutaj akurat oba filmy, bo, bo był przecież sequel, zarobiły sporo ponad miliard dolarów już w kinach. Pokazuje to dosyć optymistyczną rzecz, to znaczy dzieciaki wielu rzeczy mogą nie rozumieć i niestety jeżeli wątki szkodliwe podaje się im dyskretnie, to, to potrafią je łyknąć, ale też to, co jest naturalne, przyjmują, a to, co, to, co w nienaturalny sposób na nie, na nie działa, też automatycznie odrzucają. Mogą jeszcze nie wiedzieć, o co chodzi, ale po prostu nie chcą tego, co nie chcą łykać takiej mentalnej trucizny.